Tajemnice, zaginione skarby. Kto nie lubi, proszę Państwa, takich historii? I tutaj mam dla Państwa pewną ciekawostkę banknotową do zaprezentowania. Przed Państwem dwa banknoty serii nigdy nie wprowadzonej do obiegu. Banknoty tak zwane serii emigracyjnej, czyli przez rząd polski, który udał się na emigrację po inwazji niemieckiej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, przygotowane celem wykorzystania po zakończeniu działań wojennych, po powrocie normalnej sytuacji, po powrocie ponownie rządu do Polski. I właśnie dwa takie banknoty tutaj przed Państwem, przy czym te banknoty nigdy nie zostały wprowadzone do obiegu. Wydrukowano ich gigantyczną ilość. Komplet nominałowy od złotówki do pięciuset złotych w Londynie drukowany oraz dwa nominały zdublowane drukiem w Ameryce, czyli dwudziestkę i pięćdziesiątkę. Nie wiem, czemu tak zrobiono. Generalnie dwudziestka, pięćdziesiątka była i w Londynie, i w Ameryce drukowana. Być może kwestia jakiegoś zabezpieczenia na wypadek, gdyby na przykład inwazja hitlerowska na Wyspy Brytyjskie się powiodła i gdyby tam był problem na przykład też z tymi wydrukowanymi tam banknotami. Niemniej całą tą emisję na gigantyczną sumę siedmiu miliardów złotych przywieziono już po zakończeniu wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku do Polski celem zupełnie racjonalnym wykorzystania w obiegu tak dużej ilości gotowego, dobrej jakości pieniądza, za który notabene zapłacono emisję jego. Więc można by tutaj oszczędzić pieniądze, niekoniecznie emitując następne banknoty do potrzeb obiegu ówczesnego kraju. Ale jednak władze ludowe, proszę Państwa, nie zdecydowały się na to. Przede wszystkim motywowano to z założenia nieaktualną nazwą banku, gdyż wtedy już bank był Narodowym Bankiem Polskim. Po drugie, nawet nie zdecydowano się na proponowaną operację nadrukową, przedrukową, naklejenie jakiegoś znaczku i tak dalej, czyli jakby wykorzystania tych banknotów, żeby na przykład zakleić napis Bank Polski, nakleić Narodowy Bank Polski, bądź na przykład skreślić Bank Polski, pod spodem nadrukować Narodowy Bank Polski i tak dalej, zmienić podpisy, które też były nieaktualne. Nie zdecydowano się na to. W efekcie, proszę Państwa, cała ta piękna emisja została wywieziona do zniszczenia. Zniszczenia dokonano w papierni w Miłkowie koło Karpacza, przy czym cała to za dużo powiedziane. Do celów archiwalnych na szczęście zadecydowano, iż tysiąc kompletów nominałowych pozostanie w archiwach Narodowego Banku Polskiego, przy czym ten tysiąc dotyczył właśnie egzemplarzy obiegowych, takich, które miały być przeznaczone do obiegu, jak i egzemplarzy okazowych, czyli takich z numeracją specjalną i z nadrukami wzoru. I proszę Państwa, tak się stało. W efekcie zostawiono tysiąc sztuk, tak naprawdę pewnie po dziesięć paczek i te banknoty, które zostawiono, wszystkie są określonych serii. Po prostu z jednej puli, z jednej zgrzewki wyjmując. Tutaj przede mną najnowsze wydanie katalogu Czesława Miłczaka. Ja akurat może bardziej roboczo używam tego wcześniejszego, więc na chwilę tutaj zobaczymy, jak to wyglądało. Jedynka wyglądała tak z emisji emigracyjnej i standardowa seria zostawiona przez emitenta, seria A w przypadku tego nominału.
Następnie dwójka wyglądająca tak i typowa seria to seria B zostawiona dla złotówki. Przepiękna piątka to jeden z takich ciekawszych projektów i tutaj typowo banknoty zostawiono serii A. Seria E w dziesiątce. No właśnie, ale do tego za chwilę dojdziemy. Seria L w dwudziestce, tak wyglądającej. Seria D w pięćdziesiątce. Seria K w setce. Seria C w pięćsetce. I to, co mówiłem, zdublowane nominały, czyli dwudziestka amerykańska wyglądała tak i dla niej typowa była seria C. Możemy tylko szybko się odnieść do tej dwudziestki londyńskiej. Londyńska, amerykańska i pięćdziesiątka. Typowo seria H zostawiona, tak wyglądająca pięćdziesiątka londyńska, e, amerykańska, a tak z tej głównej emisji pięćdziesiątka londyńska. Proszę Państwa, dlaczego mam tu pozaznaczane seria typowa i seria nietypowa? Proszę Państwa, typowa to właśnie ta pochodząca z zapasów Narodowego Banku Polskiego. Natomiast, tak jak powiedziałem wcześniej, te pozostałe zapakowano na ciężarówki, zawieziono do papierni w okolice Karpacza, która miała zająć się zniszczeniem tychże banknotów. Ale proszę Państwa, no jak to bywa, ludzie są tylko ludźmi. Więc generalnie, jeżeli tych banknotów są tysiące na tejże ciężarówce, noszone w skrzyniach, nie wiem, w workach, w czymkolwiek, wysypywane następnie do jakiegoś, nie wiem, młyna papierniczego, który miał je zmielić, przerobić na pulpę i tak dalej, zniszczyć, bo nie sądzę, żeby je palono, choć nie wiem, jaka była tam procedura, to jednak ludzie to noszący być może ulegli pokusie, że a, zostawię sobie na pamiątkę, schowam jakąś jedną sztukę do kieszeni, pokażę rodzinie, dzieciom, jak to wyglądało. A może bardziej prozaiczna przyczyna typu coś zwiało, coś wyleciało, gdzieś pofrunęło, ktoś później znalazł, podniósł, zachował i tak dalej. Ale na szczęście przy tych banknotach pozostały dosłownie pojedyncze, chyba w jednym tylko przypadku znane z dwóch egzemplarzy, egzemplarze innej serii niż ta, która została zachowana w archiwach bankowych. Możemy zobaczyć, właśnie z takimi egzemplarzami mamy tutaj do czynienia. Obydwa są wyraźnie podniszczone. Czyli jak najbardziej potwierdzają to, co mówiłem przed chwilą, że te banknoty po prostu trafiły w zupełnie niefachowe, niekolekcjonerskie ręce. Być może ktoś na przykład taki banknot zwinął, schował do kieszeni, być może, nie wiem, złożył w kosteczkę i schował w bucie, bo załóżmy, może było pilnowane, żeby nie wynosić nic przy czymś takim, ale na szczęście jakieś pojedyncze sztuki w ten sposób przetrwały. I takie dwie sztuki mamy przyjemność, proszę Państwa, zaoferować teraz na bieżącej aukcji. Jest to dziesiątka nietypowej serii M oraz dwudziestka serii R. I zobaczmy, jak to wygląda w najnowszym wydaniu katalogu Czesława Miłczaka. To jest najnowsze takie wydanie kolekcjonerskie. I odnieśmy to od razu do wydania wcześniejszego, dwa tysiące dwunasty rok. Przedmiotowa dziesiątka, tutaj znana literka H oraz J spoza tych bankowych. W najnowszym wydaniu również tylko H i J, czyli nic nowego nie doszło. Proszę Państwa, w kolejnym wydaniu katalogu będzie można dopisać serię M, czyli tą, którą widzą Państwo tutaj przede mną i do której za chwilę jeszcze wrócimy w omówieniu. Jeżeli chodzi o dwudziestkę amerykańską, widzimy tutaj troszkę bogaciej, czyli stare wydanie katalogu mówi nam o serii C, natomiast nowe doszły aż dwie literki, A oraz J. I teraz przy kolejnym wydaniu, notabene zapowiadanym na pierwotnie na koniec tego roku, prawdopodobnie dopiero jednak na przyszły rok zostanie wydane drukiem, może dojść kolejna seria, czyli seria R, jak Ryszard. Omówmy najpierw stan zachowania. Dziesiątka, stan oceniony przez nas na trójkę, trójkę z minusem tak naprawdę, gdyż banknot jest złożony na trzy, czyli w ogóle ponadstandardowo jak dla tych egzemplarzy takich nie, nieoficjalnego archiwalnego obiegu. Widzimy, że złożony na stosunkowo niedużą ilość i tutaj z jednym małym, starym naddarciem na marginesie. Takim naddarciem nie wynikającym z zniszczenia, z tego zgniecenia, tylko takim przez nieuwagę, czyli klasyfikowanym przez firmę gradingową jako tear. Bardzo fajny, w ogóle naturalny, sztywny papier, przybrudzenia powierzchowne jedynie na powierzchni, także tutaj moim zdaniem nie wymagający żadnych dodatkowych zabiegów typu czyszczenie, konserwacja i tak dalej. Zupełnie świetnie, naturalnie się prezentuje i doskonale oddaje jakby ducha swego pochodzenia. Troszkę gorzej wygląda dwudziestka. Ona jest w takim, można powiedzieć, typowym stanie dla tych emisji, czyli ona jest ewidentnie taka zgrdulona, czyli ktoś to wziął tak jakby z, wziął w rękę, zgniótł, ścisnął, nie wiem, schował do kieszeni, później ktoś to rozprostowywał, ponownie zgniatał, więc poza trzema pionowymi złamaniami dość wyraźne tutaj ślady tego takiego zgrdulenia, ale przybrudzenia nie, nieduże, papier niestety dość wiotki przez te liczne zgniecenia, niewielkie naddarcia, tutaj stan oceniony przez nas na cztery. Obydwa banknoty na licytacji bieżącej aukcji, dosłownie unikaty, jeśli chodzi o serię, gdyż dotychczas te serie były nieznane. I proszę Państwa, tak jak ekscytowali się Państwo u nas, emocjonowali, no widzieliśmy po komentarzach bardzo historią pani, która przyniosła banknoty insurekcyjne, które sprzedadzą się za, no, myślę, że kolosalne pieniądze na najbliższej aukcji, to i te banknoty do tanich nie będą należały. Myślę, że tutaj może nie wystarczyć po dziesięć tysięcy na każdego z nich, żeby je nabyć, ale ich historia również jest taką dość malowniczą, przypadkową, gdyż one trafiły do nas na aukcję od jednej osoby. Zapytałem o pochodzenie. Pan opowiedział, jak to było z tymi banknotami. Znaczy on jako takowymi banknotami się nie interesuje. Natomiast mieszkając w Gdańsku, regularnie odwiedzał jarmark dominikański. Interesowały go jakieś inne rzeczy związane z rynkiem antykwarycznym. Głównie tutaj chodzi o jakieś kwestie starych dokumentów. I kiedyś na jarmarku kupił jakiś zestaw, który go zaintrygował. To były bardzo niewielkie pieniądze. Ja już nie pamiętam teraz nawet rzędu wielkości, zresztą nawet nie wiem, czy ten pan podawał rząd wielkości, ale sam zaznaczył, że to była jakaś symboliczna kwota. Wziął te dokumenty do domu, coś przejrzał, co go interesowało, resztę zostawił archiwalnie. To było kilkanaście lat temu. Obecnie zmieniał miejsce zamieszkania. Podczas przeprowadzki, pakując swoje rzeczy, sortując, co zabierać, co nie i tak dalej, w tychże szpargałach starych, kupionych niegdyś na jarmarku, znalazł dwa takie banknoty. No ponieważ banknotami się sam nie zajmuje, nie specjalizuje się w nich, więc zaczął szukać o nich informacji, no i się okazało, że to nie jest byle co, to nie jest jakiś banknot, który jak wiele banknotów na przykład z tego okresu, czyli lat trzydzieści dziewięć czy wojennych, są warte w takich stanach dosłownie symboliczne złotówki, że tutaj odkrył rzeczy rewelacyjne. No, skontaktował się z nami, podjął decyzję o wstawieniu tych banknotów na aukcję, także one już za tydzień będą licytowane u nas. Natomiast no, ciekawy taka niespodzianka domowa, czyli z jednej strony zamieszanie związane z przeprowadzką, koszty zapewne z tym związane, a z drugiej strony taki bonus, który te koszty w dużej mierze zamortyzuje, a jednocześnie znakomite odkrycie dla rynku kolekcjonerskiego, gdyż z jakiegoś pliku szpargałów wyjęte dwa banknoty, gdzie ze względu na serię każdy z nich jest unikatem. Także przekaz na koniec filmu jeszcze raz taki, jaki już wielokrotnie powtarzamy na naszych filmach. Proszę Państwa, nie ignorujmy żadnych starych pieniędzy. Sprawdźmy sami przede wszystkim najpierw w internecie, jak jakiś znajdziemy w domu, co to jest warte, bo w praktyce niestety nie jest tak różowo jak w tym przypadku, czy w przypadku tej insurekcji. dziewięćdziesiąt dziewięć, myślę, że przecinek dziewięć takich znalezisk domowych są to te znaleziska, które są nadmiarowe, pozostałe z obiegu po jakichś zawirowaniach losowych z daną emisją związanych, czy to inflacją, czy wojną i tak dalej. I z reguły w takich stanach obiegowych, domowych, szufladowych one są prawie że nic nie warte albo znikome kwoty, szczególnie jeśli mówimy to o emisjach dwudziestowiecznych, a już bardzo szczególnie jeśli emisjach powojennych. Natomiast sprawdziwszy wszystko, dopiero możemy mieć spokojne sumienie, że na pewno tak jest, bo raz na jakiś czas zdarzają się, proszę Państwa, takie smaczki. Ja tu jestem sobie w stanie bez problemu wyobrazić sytuację, że ktoś nawet kiedyś, przed temu kilkunastoma laty, zamiast na przykład wynieść ten plik szpargałów na jarmark dominikański i sprzedać go za jakąś kwotę zainteresowanemu, równie dobrze mógł je wrzucić do pieca. Równie dobrze teraz osoba przygotowująca rzeczy do przeprowadzki mogła nie zrobić tego skrupulatnie, mogła po prostu zobaczyć, że a to jest ten plik, z którego wyjąłem coś, co mnie interesowało, a reszta niech sobie tam gdzieś leży, nie zabieram tego, wyrzucamy, idzie na śmietnik. No, szczęśliwy zbieg okoliczności sprawił, że tak się nie stało i tym sposobem trafiły te dwa banknoty na aukcję.
Zdecydowanie polecam kolekcjonerom uwagę na tych egzemplarzach, bo no, znakomite smaczki do zbioru, a wszystkim przeglądanie domowych szpargałów i szukanie takich rzeczy, ażeby wzbogacać pamiątki nasze historyczne i rozruszać też ten rynek kolekcjonerski, emocje kolekcjonerskie. Dziękuję bardzo, zapraszam na licytację już wkrótce.